Miro, gdzie my jesteśmy? Co to za parking?
<laughs> Świeżak, to jest M O P Stobiecko, a w tamtą stronę Port Radomsko. Zaraz wszystkiego się dowiesz. <laughs>
No ale co to się dzieje w tym porcie Radomsko, Miro? Opowiadaj, bo jestem ciekaw.
Zaraz ci wszystko podkręcę, świeżak.
Zobacz, Miro, ile tirów.
Słuchaj, to jeszcze nic. Na Radomsku to są tysiące, miliony tirów. Tam możesz sobie umyć ciężarówkę, zjeść dobrze, no i dobrze poruchać, bo tam panny same pod kabinę przyłażą. <laughs> Ale pamiętaj, świeżak, Port Radomsko ma też swoje złe strony, czyli strasznie jebie tam morzem zawsze. No, a kierowcy są do tego przyzwyczajeni, świeżak. <laughs> Czasem też możesz znaleźć kupę pod naczepą, ale to na pewno nie kierowcy. Ktoś im tam sra pod te naczepy. <laughs>
O ja, Miro, ale mi teraz narobiłeś smaka, żeby tam pojechać.
Słuchaj, świeżak, będziemy wracać? Na drodze powrotnej ja pewnie się zatrzymam na Radomsku, a to kurwa, <laughs> niech tam zazdroszczą, kurwa.
Super, Miro, cieszę się. Podnieciłem się jak młody pelikan. <laughs>
No, dobra, dobra, bez takich, no. Spadamy trasę dalej, morda.